Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam w czasie naszej kolejnej filmowej katechezy. Jak widzicie, z rogu zerka na nas mały, żółty kurczaczek, symbol nowego życia, które daje nam zmartwychwstały Pan Jezus. Dlatego dziś będziemy właśnie czytać Ewangelię o zmartwychwstaniu Pana Jezusa z Ewangelii fragment Mateusza, w rozdział dwudziesty ósmy, wersy od jeden do osiem. Kto nie ma Pisma Świętego, ten może zerknąć do linku zamieszczonego przeze mnie do Biblii online. Tam znajdziecie ten fragment. Moi drodzy, później zapiszcie w zeszycie kolejną katechezę, temat, cel, ale zostawcie nam miejsce, żebyście temat i cel mogli sobie znowu po zakończeniu katechezy sami wymyślić. Dzisiaj zamiast pisania będzie rysowanie. W zeszycie sobie ten rysunek zróbcie. Ja go robię na kartce, żeby był wyraźny, żebyście wiedzieli, jak go narysować. Zaczniemy od dużego grobowego kamienia z lewej strony. Teraz bardzo proszę, tutaj takie zrobimy imitację wejścia, żeby było wiadomo, że ten kamień jest odsunięty z nad wejścia. Tak, tutaj można zrobić o linię. I to może trochę wyszło nierówno, wy to na pewno zrobicie lepiej. Tu można taką trawę zaimitować zieloną. No i teraz, moi drodzy, chciałbym, żeby to troszeczkę symbolizowało nasze serce. Zaraz wytłumaczę dlaczego. O, tak. W ten sposób. Proszę, tutaj jeszcze połączcie. Tutaj sobie można też jeszcze kawałek trawy. I moi drodzy, w tym kamieniu grobowym ja robię taki znak zapytania, a dla Was będzie to zadanie. Ten rysunek będzie takim zadaniem, żeby dzisiaj w czasie wieczornej modlitwy zastanowić się, co w moim sercu jest takim kamieniem, który trzeba, żeby Pan Jezus zmartwychwstały odrzucił, odwalił. Co przeszkadza mi z Nim spotkać się, może utrudnia relacje z bliźnimi, może coś mnie trapi, coś martwi. W dzisiejszym fragmencie anioł przemawia do niewiast: wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Wszystkie nasze trudności, jakie są w sercu, oddajmy zmartwychwstałemu Panu Jezusowi, żeby je zabrał, żeby je odwalił z naszego serca, tak jak ten grobowy kamień. W czasie dzisiejszej wieczornej modlitwy. I to będzie wszystko. Chętnych jeszcze zapraszam do zaśpiewania ze mną piosenki. Pozdrawiam do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.